Bosie, co ja tu widzę?
To jest nowa, najnowsza słuchawka.
No, now, nowa kurteczka, nowa słuchawka.
Nowa kurteczka Livergy, jest P L T pięćdziesiąt.
Postanowiliśmy uhonorować twoją bezpieczną jazdę samochodem, który pozwoli ci na znacznie więcej niż, niż stara wysłuż- wysłużona Fabianka.
Czy ktoś ma chusteczkę? Zawsze o takiej marzyłem. Nie pokazuj, jak płaczę. Na takich feluniach?
No. No.
Jesteśmy w Legnicy, gdyż dzisiaj będziemy jedli i pili na stadionie Miedzi Legnica.
Gramy miedź.
Jesteśmy w miejscu szczególnym, w miejscu wyjątkowym, w miejscu, gdzie czuć historię. Jesteśmy...
Chwila zadumy, poczekaj. Chwila zadumy.
Jesteśmy?
Już. Jechany kilometr.
Ty miałeś pseudonim Konar?
Tak.
Dlaczego?
A, stare dzieje. Jesteśmy głodni, bo od siódmej rano w trasie mm, naszą nową skodzianką.
Ale jakim autem?
Ale jaką?
Hmm. Ja cały czas mam te, te wypieki, te rumieńce, bo, bo takie auto. No. Drobny apel do naszego operatora. Dziś nie wtorek, więc zapnij rozporek. <laughs> Jest sympatycznie. Tutaj widzimy szlak cystersów, szlaki turystyczne okolic Legnicy.
Tak, tutaj...
Można pojechać do Prochowic, można pojechać do Chojnowa. Przedwojenny zegar słoneczny. Czyli po prostu, jeżeli słońce świeci, widać, która godzina. Jeżeli nie świeci, to nie widać.
No,
Znaczek Skody. Kim jest ten tutaj jegomość?
to jest yy, bocian.
To jest Bociek. Tak. Nie wiem, chłopcy, czy zwróciliście uwagę, ale była młoda para w tym zamku. Widziałem, jak doszło do pocałunku. Moi znajomi księża mówią, żeby nie rzucać właśnie tych płatków róż, tego ryżu.
No bo ktoś musi to sprzątać.
Dokładnie, no. Jesteśmy na Stadionie Miejskim imienia Orła Białego w Legnicy.
Jest gięta, jest piwo. Ja już czekam.
Ale każdy idzie i każdy ma ten złocisty płyn.
A to jest właśnie to, o czym mówię.
To jest paliwo?
To jest kultura kibicowania. Punkty, jest gięta z grilla.
Są punkty. Są w narożnikach zlokalizowane.
Tak, i po odcinku z Cracovią widzę, że tutaj chyba włodarze postanowili urządzić sobie małe tak zwane competition. Kto będzie miał większą strzelbę?
Jestem przygotowany, jestem gotowy, nie jadłem od szóstej rano.
No i...
Jesteśmy w pracy, stoimy w kolejce, ale cały czas jesteśmy na, w pogotowiu i muszę pochwalić tutaj te pojemniki na ketchup i na musztardę. My się już z takimi pojemnikami raz spotkaliśmy, ale to jest fajne, bo dużo się tego mieści i jest też przycisk. Trzy duże kiełbasy. Widziałeś tą panią, co poszła?
Pięćdziesiąt pięć. Piąteczki.
Już szukam, już szukam, powinna być, bo została mi z myjni. Ja jestem taksówkarzem, muszę...
I proszę powiedzieć kiełbasa.
Najpierw modlitwa. To nie połam dzisiaj widelcy. Ojej, jak dzisiaj wieje.
Ja sobie robię kanapki.
Weź herbaty trochę.
O,
To jest taka herbata, która pomaga ci, żeby te ręce tak nie drgały. Po angielsku let's begin.
widzę, słuchaweczka jest.
Jest wszystko. Na dzień dobry to możemy powiedzieć tylko tyle, że wielkość, wielkość słuszna.
Jest strzelba. A gdzie jest element pieprzu? Nie ma. Chociaż może jest.
Jedna z lepszych bułek. Świeża, dzisiejsza.
Bardzo dobra musztarda.
Musztarda dobra?
Mhm.
To jest musztarda z gatunku musztard słonecznych. Słoneczna jest po prostu, chodzi o kolor jej. Jest podobny do tego, jaki jest słońce. I rzeczywiście brakuje trochę elementu przypraw, pieprzu i ewentualnie czosnku, ale smakowo
Smakowo jest bardzo dobrze.
jest ok. Ojej.
To jest herbata.
Strasznie dobre to piwo. Zimne przede wszystkim. Ale ketchup dobry też.
Ale mało.
Tak, mogliby trochę dać dużo, ale są te duże pojemniki. Myślę, że zagadamy z tą panią, to zaraz nam tutaj dorzuci trochę. Są kolejki, czyli kolejki też świadczą o tym, że ludzie chodzą tutaj systematycznie i jedzą.
Tak. Tak.
dwanaście złotych kosztuje taka duża kiełba. To jest cena adekwatna do wielkości.
To jest bardzo.
Mm.
Zrobiliśmy coś, co nie wszędzie udaje nam się zrobić. Czyli opróżniliśmy talerze. Tak wyglądają puste talerze po, po strzelbach.
A trzeba powiedzieć, że były miejsca w Polsce, gdzie nie mogliśmy nagrać takiego widowiska.
No nie. No nie. Giętą nie Bardzo dobra, to wszystko było dobre.
To bułka dobra była też. Było wszystko dobre.
Musztarda, jak powiedziałeś, słoneczna, cokolwiek to znaczy.
Słoneczna, oczywiście, oczywiście. Znaczy, znawcy kulinariów przecież wiedzą doskonale, o czym mówię.
Ketchup.
Ale Lord! Lord! Dlaczego jesteś taki zły?
Bo nie ma się o co przy...
Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w Legnicy. No i trzeba powiedzieć, że zjedliśmy dobrze.
Dobrze, tak.
Dokładnie, no.
Gięta piwo, dziękuję bardzo. Strzelba.
Świeże pieczywo. Mięso dostarczone od sprawdzonego masaża. trzydzieści siedem centymetrów.
To jest promocja.
trzydzieści siedem centymetrów. A przypomnijmy, w Polsce średnia to jest osiemnaście. W Legnicy nie cudują. No i rezultaty.
Menu skromne, nie, nie, ale to jest tak jakby, pamiętasz, byliśmy w knajpie, która specjalizowała się w żeberkach. I były świetne te żeberka.
No tak. Słuchajcie.
Tu jest kiełbasa i jest bardzo dobra.
Mogło, mogło być tutaj oczywiście lepiej.
Bo dzisiaj nie rozmawialiśmy o elemencie świeżych warzyw, ale ta kiełbasa, mimo tego, że brak był elementu pieprzu i przypraw, smakowo ok.
Smakowo ok. Chyba to była najlepsza bułka, najlepsze pieczywo do tej pory ze wszystkich rewolucji. Miękka, świeże to pieczywo, widać, że to jest
Mam pomysł. Kupmy tutaj od tego pana, który ma ten catering dziesięć dwadzieścia, zapakujmy i wyślijmy do Niecieczy. Zanim tam dotrze, i tak będzie jeszcze świe- bardziej świeża niż to, co nam podali w Niecieczy.
bardzo możliwe.
Napisane F, to znaczy fatalne.
Full, full.
Czy to full?
Co, jedziemy czy nie?
No gdzie? Tu nie ma wstecznego.
Angela! Angela!
Ona cię nie kocha, erotomanie.
Angela!
To znowu my, moi drodzy, byliśmy u Miedziowych.
A, właśnie tak, właśnie tak.
Byliśmy w Legnicy i prosili nas. Pytali się, kiedy przyjedziemy, a my im nie mówiliśmy. I w końcu doszło do tego, że trafiliśmy tam.
No i co? I przyjechaliśmy dziesięć minut, dwie bramki.
Jesteśmy zadowoleni, było sympatycznie, było smacznie. Praktycznie, oczywiście tutaj
Rozwiązania znowu proste jak globus do czwartej klasy, czyli była tylko gięta i co więcej, to była dobra gięta, można było kupić małą giętą, dużą giętą i były kolejki.
to jest bardzo proste, to jest jak sobotni wieczór. Jesteśmy sami w domu, jest nasza partnerka. Dajesz jej na początku kwiaty, kupujesz wino, myjesz kieliszki.
Wyjmujesz kiełbasę.
Nie, nie o tym chciałem powiedzieć. A potem, po kolacji, ona jest w małej czarnej, ma szminkę. Nie.
Dawaj, nie pierdol, nie mam czasu, k***a, mam zaraz audycję, no.
I tak właśnie było na Miedzi, że tam nikt nie próbował.
Jest
Smak! Smak pierwsza z kategorii. Jedliśmy kiełbasę. Kiełbasa była wielka, kiełbasa była długa, kosztowała dwanaście złotych, była z grilla węglowego.
tłusta
Musi być ketchup i musztarda, były wielkie pojemniki.
i świeża bułka.
Świetna bułka!
Świetna bułeczka!
Panie piekarzu!
Catering też, który tam był, był lokalnym cateringiem i przy okazji też był partnerem klubu. Naprawdę bardzo fajnie.
Ja mogę tylko powiedzieć jedno, brakowało trochę elementu przypraw, elementu warzyw, więc y, tutaj poprawnie, ale nie bardzo dobrze.
Warzyw świeżych.
Cztery, jeśli chodzi o smak z mojej strony.
Ode mnie też czwóreczka, zabrakło tego elementu właśnie pieprzu w kiełbasie.
Ta kiełbasa miała dwadzieścia siedem i pół centymetra.
Prawdziwa strzelba.
Ocena za wielkość może być tylko jedna. Pięć wąsów za wielkość. Oby na każdym stadionie były takie kiełbasy.
Pięć wąsów, pięć kiełbas.
dwanaście złotych zapłaciliśmy za kiełbę.
To jest dobra cena, to jest bardzo dobra cena.
siedem złotych za browar i pięć złotych za napój. To jest jak najbardziej dobra cena stadionowa.
Cztery, ode mnie czwóreczka. Gdyby, gdyby taka strzelba kosztowała dychę, dałbym nawet sześć.
Cztery to samo. Była jakaś zagwozdka, ktoś źle wydał, ktoś za dużo dał.
Tak zwana sytuacja kryzysowa.
Sytuacja kryzysowa, ale ci ludzie są doświadczeni, oni, oni pracują w sprzedaży bezpośredniej.
Opanowani, zimni jak lód. Pracują przy grillu, ale są zimni jak lód, tak?
A pan mówi tak, zamówiłem trzy piwa, dostałem cztery. A ona mówi, jedno od firmy. No i tak to właśnie powinno działać.
Dokładnie.
Cztery za obsługę, było dużo ludzi. Oni musieli się uwijać jak w ukropie.
Ubijali się jak, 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 jak pszczółeczki w ulu. Naprawdę, tak, było dobrze, fajnie.
Mieli co robić. Moja mogła być jeszcze bardziej dogrillowana, dopieczona, bo, bo była jeszcze nie taka, ja lubię taką bardziej zwęgloną, ale rozumiem, że były tłok, że przepustowość i tak dalej.
Mm.
Brakowało mi tego takiego...
Żygu żygule.
Tak, właśnie tego.
Zabrakło świeżych warzyw albo chociażby jakiegoś pikla.
Cztery. Cztery.
Ode mnie też cztery, czyli czterdzieści dwa wąsy dla, dla miedzianki.
To jest dobry wynik.
Pozdrawiamy wszystkich z Legnicy i powiedzmy szczerze, i okolicy, no i trzeba powiedzieć o jednym.
I okolicy.
Spotkaliśmy w tamtych okolicach bardzo zacnego człowieka, Hirka Wronek, którego pozdrawiamy serdecznie.
Właśnie, pozdrawiamy.
Hirek, fajny chłopak z ciebie, no nie spodziewaliśmy się, że spotkamy go akurat, akurat tam.
Akurat tam.
Trzymajcie się!
Tschüss.
Najlepszego.
Ciao.